Cześć wszystkim, ja mam na imię Zuza, wy jesteście na kanale Pożeraczka Książek i dzisiaj będę do Was mówić o książkach, które przeczytałam w czerwcu, czyli mamy ostatnie nadrobione podsumowanie, jeżeli chodzi o czas, w którym nie było mnie w internetach i taki mały disclaimer. Patrzcie, jakie ja mam długie włosy. Dzisiaj siedziałam w robocie i bardzo mnie te włosy denerwowały i stwierdziłam, że od bardzo długiego czasu nie miałam już tak długich włosów. Ja pamiętam czasy, kiedy miałam włosy po prostu do szczęki, do linii szczęki i słuchajcie, to jest jakieś dobre 10 cm, jak nie więcej. Więc proszę o brawa dla mnie w komentarzach, że tak zapuściłam włosy, bo naprawdę nie pamiętam, kiedy one mi tak urosły. Serio. Nie kojarzę, nie pamiętam. Ale dobra, jeżeli chodzi o czerwiec, to przeczytałam 7 książek. Także wracamy na dobre tory. Co z tego, że jestem 30 książek do tyłu z moim planem na ten rok, bo chcę przeczytać 100 książek, a mam dopiero przeczytane 26. Ale wracam, słuchajcie, moi drodzy, wracam na dobre tory. Także tak, czerwiec, 7 książek. Nie mam żadnej do pokazania fizycznie, więc oczywiście znowu będę wklejać miniaturki, ponieważ 3 z nich, które przeczytałam w czerwcu, były przesłuchane w audio. 3 kolejne zostały wypożyczone jako prywatna biblioteka mojej siostrze, a jedną z nich to była lektura do wyzwania, które jeszcze nie wskoczyło na kanał, ale wskoczy za jakiś czas. I oddałam już ją do biblioteki. Pierwsze dwie książki, o których będę Wam mówić, są to książki od Alice Oseman, czyli najnowszy i przedostatni, jak dobrze kojarzę, komiks o Heartstopper, czyli Heartstopper tom 5, bo Alice Oseman oficjalnie potwierdziła, że Heartstopper zakończy się na tomie 6 i nie będzie już dalej historii o Nicku i Charlim. Chyba że coś się odwiedzi w najbliższym czasie, ale wątpię. I nowelka This Winter, która chyba była napisana jeszcze przed komiksami Heartstopper. Także jeżeli chodzi o Heartstopper, dałam 5 gwiazdek, jak każdy komiks, który przeczytałam. Wszystkie 5 komiksów u mnie od Heartstopper mają 5 gwiazdek, bo ja po prostu uwielbiam tą historię. Naprawdę, ta historia jest tak po prostu wciągająca i poruszająca różne tematy, ale to w taki sposób, że człowiek naprawdę to odczuwa, ale to nie jest takie chamskie rzucone ci w twarz, tylko jest to tak pięknie opisane, że po prostu, słuchajcie, ja się naprawdę bardzo mocno angażuję czytając te komiksy.
I bardzo mocno płaczę na nich, także nie będę mówić, co konkretnie mamy w tym piątym tomie, no bo byłyby spoilery do poprzednich, a może ktoś tego nie czytał, ale ogólnie jeżeli chodzi o Heartstopper, no to mamy historię Nicka i Charliego, którzy spotykają się pewnego razu na takich zajęciach łączonych, ponieważ Nick jest starszy od Charliego, więc jakby teoretycznie nie powinni się widzieć na zajęciach, ale wiecie, to jednak jest Anglia, więc tam ten system edukacji jest w ogóle jakiś inny. No i nauczyciel sadza ich w jednej ławce. No i Charlie trochę zaczyna się podkochiwać w Nicku, a wszyscy jego przyjaciele, czyli Tao, w książce jest to Aled, a w serialu jest Isaac i jego koleżanka Elle. I ogólnie, jeżeli chodzi o świat Heartstopper, to mamy dwie szkoły. Jest szkoła typowo męska, od której, jak tam jest chyba ta 11 czy 12 klasa, która są takimi ostatnimi, mogą być już mieszane klasy. I mamy też szkołę typowo damską i tam chyba tak samo od tej 11 czy 12 klasy mogą być tam też faceci. No i jeżeli chodzi o Charliego, no to Charlie jest wyautowanym gejem. Nick jest uważany za osobę stuprocentowo heteroseksualną. Elle jest, żeby teraz nie pomylić i źle nie powiedzieć, transseksualną dziewczyną i przeniosła się z tej szkoły dla chłopaków do szkoły dla dziewczyn. I mamy Aleda, który, jak dobrze pamiętam, jest postrzegany w tej historii jako osoba, teraz nie wiem, czy aseksualna, czy aromantyczna, bo naprawdę nie pamiętam, ale coś z asami. I ogólnie, tak jak mówiłam, Charlie zaczyna się trochę podkochiwać w Nicku, ale wszyscy jego przyjaciele, których wymieniłam, mówią mu, że stary, odpuść sobie, on jest stuprocentowym heterykiem, przecież on gra w rugby, on kumpluje się z Harrym, który cię nękał przez ostatni rok, kiedy wszyscy dowiedzieli się, że jesteś gejem, ponieważ Charlie nie wyautował się z własnej woli, tylko po prostu ktoś się dowiedział, że jest on gejem i po prostu poszła plotka. No plotka, nie plotka, to była prawda, ale zostało to rozpuszczone po całej szkole. No i niestety wszyscy się dowiedzieli, więc Charlie był bardzo mocno nękany. No ale między Charliem a Nickiem zaczyna się rodzić jakaś więź, jakaś przyjaźń i Nick bardzo dobrze czuje się w towarzystwie Charliego i zaczynają ze sobą coraz bardziej rozmawiać, zaczynają się coraz bardziej ze sobą spotykać na gruncie takim, wiecie, grupowym i sam na sam. No i Nick zaczyna mieć takie myśli w głowie, że coś się dzieje, ale on nie wie co i zaczyna mieć taki kryzys swojej tożsamości.
A co się dzieje dalej, to możecie sobie ewentualnie wypożyczyć albo kupić komiksy i przeczytać, bo one naprawdę nie dość, że szybko się czytają, bo to są komiksy, a jeszcze się moim zdaniem je szybciej czyta, bo są bardzo fajnie narysowane i ta historia jest fajnie opowiedziana. Więc dla kogoś, kto przede wszystkim lubi czytać o parach, które są tej samej płci i po pierwsze mu nie przeszkadza ten temat, a mam nadzieję, że każdy, kto mnie ogląda, nie ma z tym problemu. Mam taką nadzieję. Ale naprawdę polecam. To jest takie, mimo że to porusza bardzo ciężkie tematy, no bo mamy nękanie, mamy trudności z wyautowaniem się do ludzi, mamy samo okaleczanie się, mamy choroby psychiczne i mamy tak naprawdę też choroby fizyczne, które się potem przekładają z tych psychicznych. To jest tak opowiedziane, że mimo że odczuwasz wagę tego, to to nie jest taka bomba, która jest na ciebie zrzucona. Bo czasami niektóre książki, które poruszają takie tematy, są bardzo, bardzo ciężkie i nie da się przez nie przebrnąć. A mimo to, że te książki poruszają ciężkie tematy, to masz wrażenie, że brniesz w ten temat i on tak jakby przelatuje przez ciebie i zostawia, no, powiedzmy, jakieś zniszczenie, ale nie aż takie wielkie, żebyś przez to nie przebrnął. No, <laughs> i to jest ogólnie Heartstopper. Jeżeli chodzi o This Winter, to This Winter nie podobało mi się tak bardzo, ponieważ to było takie, mam wrażenie, nijakie, bo to jest historia, która toczy się w przeciągu chyba 2 dni i to jest bardzo krótka nowelka, bo ona ma chyba, nie wiem, 150 stron i to jest opowieść, która dzieje się w święta Bożego Narodzenia. Charlie ma stwierdzone choroby psychiczne i wyszedł ze szpitala psychiatrycznego, a jego rodzina jest taka bardzo, znaczy to taka trochę dalsza, no jest taka nietolerancyjna w tym temacie. I jakby cała ta historia polega na tym, że Charlie próbuje przetrwać te święta, a jego siostra, która jest taka bardzo apatyczna, jeżeli chodzi o obejście do ludzi, ale też agresywna w stosunku do tego, kto jej brata bardzo tak mocno tłamsi, stara się jakby mu pomóc przeżyć te święta, ale ona też w jakiś tam sposób nie bardzo cieszy się na te święta, biorąc pod uwagę, że ona też jest taka bardzo wycofana i też ma swoje problemy, które Charlie w ogóle zauważa. Także to też jest takie, wiecie, każdy ma swoje problemy i sytuacja rodzinna nie jest ku temu sprzyjająca, żeby te problemy rozwiązać, a tylko one właśnie narastają przez nią. No i mamy też w ogóle, jeżeli chodzi o nasze rodzeństwo Charlie Tori, czyli ta jego siostra, mamy też w ogóle od nich młodszego brata, który ma na imię Oliver. I słuchajcie, no Oliver jest w tym wszystkim bardzo taki niewiedzący, bo rodzice od Charlie'ego nie są jacyś za bardzo wspierający syna oraz córkę. W ogóle oni nie są jakby dla swoich dzieci. Mam wrażenie, jak czytałam te komiksy i tą nowelkę. Jeżeli miałabym powiedzieć, jeżeli ktoś jest wspierający, to to jest ich ojciec, bo matka jest taka totalnie oderwana od rzeczywistości i w ogóle nie lubi mamy od Springów, bo nie mają nazwisko Spring. Mama od Charlie'ego i od Tori jest totalnie dla mnie na nie. Ale jak czytałam tą książkę, dlaczego dałam 3 na 5 This Winter, skoro komiksom dałam 5 na 5? Bo tak jak mówię, to trwało maksymalnie, ta historia trwała 2 dni. Właśnie, ja nie pamiętam w ogóle, co tam się działo. Bo ta książka była moim zdaniem, biorąc pod uwagę, że to jest w ogóle jeszcze przed komiksami, to to była jakaś wczesna pisarska praca od Alice i ten kunszt literacki też nie był jakiś pewnie na najwyższym poziomie. Bardzo mnie denerwowała ta książka i to, że to się wszystko tak szybko działo i ten temat w ogóle też taki moim zdaniem dziwny, także nie zrozumiałam zapału nad tą książką w ogóle i wywołało u mnie tak skrajne emocje, gdzie mimo że Heartstopper wywołuje u mnie skrajne emocje, to ja na tych emocjach jakby wyciągam z tego coś, tak? Jakby to jest takie skrajne emocje, które wiem, że dobrze, że są we nią wywoływane, bo ja się na tym uczę i jakby wyciągam naukę z tego, żeby na przykład nie postępować tak, jak osoby, które postępują w tych komiksach. A w This Winter te emocje to powodowało mnie tylko zdenerwowanie, bo no, nie wiem, książka według mnie nie była dobrze napisana po prostu. Bardzo się denerwowałam, czytając ją, i bardzo się tak jakoś, mimo że szybko ją przeczytałam, to wiecie, tak 150 stron, to ja się jakoś tak męczyłam, czytając to. No, nie podeszła mi po prostu ta książka i tyle. Mam wrażenie, że gadam bez ładu i składu. Sorry. Następną książką jest Poważny i nieromantyczna od Ashley Poston i jeżeli kojarzycie Ashley Poston, to ja od niej już czytałam 3 książki i są to retellingi. Kopciuszka, retelling Pięknej i Bestii oraz retelling Księżniczki Żebraczki, czyli Geekerella, Księżniczka i Fangirl, Zaczytana i Bestia. A tutaj mamy Poważnego i nieromantyczną. Nie powiedziałabym, że mamy retelling Rozważnej i Romantycznej, bo nie widziałam tamtego. Totalnie tamtego nie widziałam. Może taką lekką inspirację, ale na pewno nie retelling. Ale o co chodzi? Mamy Florence, która jest ghostwriterką i pisze książki romantyczne, które są bardzo mocno sprzedawane dla takiej autorki, która od 5 lat siedzi na jakiejś wyspie i w ogóle się nie wychyla, więc tak naprawdę ta autorka totalnie nic nie pisze od 5 lat, jak Florence dla niej pracuje i jakby Florence po prostu daje swoje książki tej babce, I ona jakby po prostu stawia na nich swój podpis i jest wydawana to jako jej książka. Oczywiście Florence dostaje tam za zapłatę i tak dalej, te książki są bardzo wychwalane przez tamte New York Times i inne takie rzeczy. No ale w życiu Florence następuje bardzo mocny załam, ponieważ w momencie, kiedy, wiecie, ona jest, no można powiedzieć, pisarką romansów, tak? Ona zawsze chciała być osobą, która pisze książki i być z tego sławną. I tak naprawdę po to pojechała do wielkiego miasta, zostawiając swoją rodzinę w miasteczku, z którego pochodzi, ponieważ jej rodzina prowadzi zakład pogrzebowy. Ma oczywiście mamę, tatę, brata oraz siostrę, ale to był tak naprawdę drugi powód wyjechania z miasta, podążanie za pisarskim marzeniem, a pierwszy powód był taki, że Florence widzi duchy. W dzieciństwie tym duchom pomagała, rozmawiała z nimi i tak dalej, no ale wydało się, że widzi te duchy, więc wyjechała po prostu z miasta, ponieważ wszyscy jej tam dokuczali, mówiąc, że jest jakąś tam wariatką i inne takie rzeczy. Wyjechała z miasteczka rodzinnego i w Nowym Jorku osiadła i tam znalazła pracę ghostwriterki, ale nikt o tej pracy, że jest ghostwriterką, nie może wiedzieć, bo tam podpisała jakieś tam papiery i chyba tylko jej najlepsza przyjaciółka wie o tym, że jest ghostwriterką. Nikt o tym nie wie. No i następuje ten załam, ponieważ, tak jak mówię, Florence pisze romanse, a jej romans zakończył się tragicznie, ponieważ jej związek, który trwał chyba rok i była w tym facecie bardzo zakochana, w pewnym momencie wystawia ją za drzwi, potężną ulewę i zrywa z nią. I od tamtego momentu Florence nie umie napisać zakończenia książki romantycznej, ponieważ w momencie, kiedy miała pisać to zakończenie, ten chłopak z nią zerwał. Od tamtego momentu ona jakby przyciąga ten deadline oddania tej książki u swojej starej redaktorki, ale w momencie, kiedy ta stara redaktorka przychodzi na emeryturę, pojawia się nasz nowy redaktor romansów, moi drodzy, i jest to Benji. I Florence idzie do niego na pierwsze spotkanie, żeby właśnie wybłagać ten nowy deadline. I ten nowy deadline, jeżeli byłby idealny <laughs> dla Florence, no to byłby w ogóle oddaleniem tego pomysłu i napisaniem w ogóle książki od początku na inny temat, żeby nie była to książka romantyczna. A biorąc pod uwagę, że oni są w wydawnictwie, która specjalizuje się w romansach i praktycznie wydaje tylko romanse, byłoby to bardzo dziwne, no ale idzie do tego redaktora. Bardzo takie awkward to wszystko, ponieważ Benji jest takim poważnie wyglądającym człowiekiem, który jest taki bardzo poukładany, estetyczny i taki minimalistyczny i wchodzi do jego gabinetu z na wpół wyschniętym kaktusem, <laughs> któremu chciała go dać. Ta rozmowa jest taka bardzo niezręczna, bo ona nie wie, czemu powiedzieć, że ona jest ghostwriterką tej autorki, dla której niby pisze, a występuje jako w roli asystentki do niego i próbuje prosić o deadline jakby dla tamtej autorki.
Bo poprzednia redaktorka wiedziała, że ona jest ghostwriterką tamtej autorki, już mi się słowa plączą, ale nie wiedziała, czy po prostu pałeczka wiedzowa została przekazana nowemu redaktorowi, więc próbuje wyczaić, czy on wie, że tak naprawdę to ona pisze te książki, a nie tamta autorka, która siedzi na wyspie 5 lat i nie wiadomo, czy w ogóle ona jeszcze żyje, czy co. Ale z rozmowy wynika, że on nie za bardzo zdaje sobie sprawę z tego, więc ona się nie wychyla. W momencie, kiedy zaczyna próbować przekonywać naszego Benjiego, że a może słuchaj, nie będziemy pisać książki o miłości, tylko może napiszemy ją o tragicznym romansie, nie będzie szczęśliwego zakończenia, facet umrze, dziewczyna, nie wiem, popełni samobójstwo i wszyscy będą zadowoleni. Benji się trochę przeraża i mówi, ale specjalizujemy się w romansach, specjalizujemy się w szczęśliwych zakończeniach. No, ten pomysł spala na panewce i Florence dostaje tak naprawdę palpitacji serca, kiedy ostateczny termin oddania całego maszynopisu ma być na za miesiąc. W momencie, kiedy ona od roku nie umie napisać szczęśliwego zakończenia, jest dla niej bardzo przerażający. Zostawia tego kaktusa, zostawia Benjiego bez słowa, wychodzi z tego gabinetu, jak wybiega praktycznie, jak oparzała. Tak naprawdę jest załamana, jej najlepsza przyjaciółka wyciąga ją na jakąś imprezę. Tam spotyka swojego redaktora, którym się widziała rano. <laughs> Dostaje niestety też bardzo nieciekawy telefon w czasie tej imprezy z bardzo tragicznymi wieściami i niestety przez te wieści musi wrócić do swojego rodzinnego miasteczka. Poza tymi tragicznymi wieściami, tym, że musi skończyć książkę w miesiąc i tak naprawdę wszystko jej się wali i pali i ucieka jej grunt spod nóg. Będąc w tym rodzinnym mieście, w tym domu pogrzebowym, ktoś puka do drzwi, no i tam mama mówi do niej: Florence, idź tam otwórz. Ona otwiera te drzwi, a tam stoi jej redaktor. Stoi Benji we własnej osobie, ale nie tyle co w osobie, co w duchu. Bo okazuje się, że Benji umarł i zmaterializował się przed Florence w jej miasteczku rodzinnym w postaci ducha. A jak dobrze wiemy, jeżeli w książce albo w serialach ktoś widzi duchy i totalnie randomowo ktoś, kogo znamy, pojawia się nam jako duch, no to zwykle chodzi o to, że ma jakiś niedokończony interes i Florence musi mu pomóc ten interes zakończyć, aby mógł w spokoju odejść z tego świata. Jakby ta książka polega na tym, że Florence próbuje nie dość, że rozwiązać swoje problemy osobiste, tak? I wykminić, w jaki sposób to, że Benji umarł, wpływa na to, nie dość, że na jej pracę i czy ten jakby deadline dalej ją obowiązuje, I próbuje sprawić, żeby Benji odszedł do lepszego świata i nie męczył się w międzyświecie. Ja się uśmiałam na tej książce. Ja dałam jej 4 na 5 i tak naprawdę przeczytałam ją chyba na jednym posiedzeniu albo na dwóch. Polecam. Jeżeli ktoś potrzebuje jakiegoś lekkiego romansu z takim, wiecie, dreszczykiem, bo to jest tak naprawdę taka komedia. Romans jest dopiero gdzieś tam na późniejszym planie. Ta książka jest bardziej śmieszna niż romantyczna, ale pod koniec już się robi taka cheesy. Także ja potrzebowałam czegoś lekkiego i przyjemnego, żeby jednak wrócić w ten nawyk czytania i to mi bardzo pomogło, także super. I ostatnią książką, którą przeczytałam w wersji takiej fizycznej, jest to Latarnik od Henryka Sienkiewicza do mojego wyzwania czytelniczego. Książka bardzo krótka, bo ma 16 czy 13 stron, dosłownie. Dałam jej 2 na 5, no i historia polega na tym, że mamy 70-letniego faceta, który zgłosił się do pracy jako latarnik. Pracę dostał, w pracy podoba mu się bardzo rutyna, ale w pewnym momencie, ogólnie ten latarnik oczywiście jest Polakiem, no ale ogólnie zdarzył się jeden wypadek, przez który latarnik powrócił wspomnieniami do swojej ojczyzny i złapała go nostalgia, przez co konsekwencje tego działania były tragiczne. No i mogę w sumie powiedzieć, stracił pracę i musiał znowu wracać do życia tułacza. Ale biorąc pod uwagę, że to było tylko 16 stron i to był Henryk Sienkiewicz, którego ja nienawidzę, dałam 2 na 5, bo mi się oczywiście nie podobało. I słuchajcie, moi drodzy, od chyba półtora roku mówię, że chcę przeczytać Wiedźmina. W dniu, w którym wylatywaliśmy do Irlandii z moimi rodzicami na przełomie maj-czerwiec, pobrałam sobie na lotnisku jeszcze w momencie, kiedy miałam Wi-Fi, sobie pierwszą część Wiedźmina na BookBeacie, ponieważ jest tam słuchowisko, nie audiobook, słuchowisko, moi drodzy. Czyli tak naprawdę serial dla uszu, bo tam każda postać jest dubbingowana przez innego aktora, są efekty dźwiękowe. Majstersztyk. Jeżeli ktoś nie czytał Wiedźmina, a nawet jeżeli czytaliście Wiedźmina, przesłuchajcie sobie słuchowisko od Supernowy. Tylko no niestety haczyk jest taki, że dwóch ostatnich części, czyli niestety chyba już się nie doczekamy, bo wszystkie części, tam chyba ich jest 5 wszystkich nagranych słuchowisk, były wydane w 2021 roku. Mamy 2024 i nie doczekaliśmy się ostatnich dwóch. No, trudno. Ale są przepięknie zrobione i ja tego słucham po prostu jak serialu, naprawdę. Ja oglądając, w sensie słuchając tego słuchowiska, mam przed sobą poszczególne sceny z serialu. Naprawdę.
Jakby mi to wskakuje w głowę. Przesłuchałam Ostatnie życzenie, Miecz Przeznaczenia oraz Krew Elfów od Andrzeja Sapkowskiego i wszystkim dałam 4 na 5. Jeżeli chodzi o Ostatnie życzenie i Miecz Przeznaczenia, jeżeli ktoś tego nie wie, o czym w ogóle jest Wiedźmin, no to mamy Wiedźmina Geralta z Rivii, który jest Wiedźminem. Co to jest Wiedźmin? Wiedźmin to jest osoba, która jest mutantem, specjalizującym się w zabijaniu potworów i chroniącym ludzi przed tymi potworami. A dlaczego jest mutantem? Ponieważ jest poddawany takiemu specjalnemu procesowi. To się nazywa próba traw i eliksirów, dzięki czemu jego organizm jest ulepszony. Ma lepszy wzrok, lepszy refleks, jest silniejszy, szybszy niż zwykły człowiek. No i podstawowe takie znaki magiczne, typu na przykład, nie wiem, odepchnięcie jakieś tam za pomocą siły powietrza, wiecie, taki podmuch, że osoba na przykład odlatuje, albo jakiś tam, nie wiem, znak perswazji, czy jakiś tam znak rzucania kulą ognia, <laughs> czy coś takiego potrafią. I ogólnie Wiedźminem zostają dzieci, które są na przykład nikomu niepotrzebne, albo są oddane prawem niespodzianki, czyli prawa niespodzianki można użyć w momencie, kiedy uratowało się komuś życie i ten ktoś się pyta ciebie, co chcesz w zamian, to ty mu mówisz, że oddasz mi to, co zastaniesz w domu, a tego się nie spodziewasz. No i zwykle był to dzieciak, a że Wiedźminami mogą zostać tylko mężczyźni, bo tylko oni tak naprawdę w większości przechodzili tą próbę traw, więc na przykład jakiś tam, nie wiem, urodził się temu wieśniakowi syn i się go nie spodziewał, bo na przykład był długo poza domem, albo nie spodziewał się, że jego żona już urodziła, no i tego dzieciaka musieli oddać, bo przez to prawo niespodzianki zostało związane z tym, kto poprosił, z tym dzieciakiem przeznaczenie. No a z przeznaczeniem nie wolno walczyć. Ogólnie jeżeli chodzi o Wiedźmina, to się bardzo mocno opiera na mitologii słowiańskiej. Jest tam bardzo dużo demonów, potworów z tej mitologii słowiańskiej. Jest Leszy, jest Strzyga, jest tam te kikimory, inne takie, no to naprawdę jest tak wielkie uniwersum, tam jest, nie dość, że jest język elfów, który jest po prostu no, bardzo przyjemny dla ucha, ale są też nazwy typu Vengerberg, Nilfgaard, Rivia, Redania. To są po prostu wszystkie <laughs> nazwy, które Sapkowski sam wymyślił i te imiona typu na przykład Yennefer, Triss, Sabrina, no Geralt na przykład, Jaskier, Vesemir.
Wyzima. No, te nazwy, imiona i krainy to naprawdę moim zdaniem, jeżeli chodzi o Wiedźmina, to to powinno być nasze dziedzictwo narodowe. Zgłaszam petycję, naprawdę. I tak, Ostatnie życzenie i Miecz Przeznaczenia to są opowiadania. I to są opowiadania, które są jakby podzielone na części i są tak trochę pomieszane w kolejności, jeżeli chodzi o książkę, bo na przykład możecie czytać opowiadanie, które nazywa się właśnie Ostatnie życzenie i będzie Ostatnie życzenie 1, a potem będzie Wiedźmin na przykład 2, a potem będzie, nie wiem, nie pamiętam nazw tych opowiadań, ale na przykład będzie, no nie wiem, błąd czegoś tam, nie? Albo Przeznaczenie 4. I na przykład, nie wiem, będziecie sobie czytać Wiedźmina 2, a następny rozdział to jest na przykład Błąd 4. Więc one są tak porozrzucane, a potem Krew Elfów, no to już jest cała książka, która jakby ostatnie opowiadanie jakby ciągnie dalej. Ale naprawdę polecam Wiedźmina, ja się tak wciągnęłam. Przepiękne. Ogólnie cały Wiedźmin opowiada o historii Geralta i o jego perypetiach ze wszystkimi. Jeżeli chodzi o bohaterów, no to mamy tak Geralt, Wiedźmin, główny bohater, potem mamy Yennefer, która jest czarodziejką, mamy Triss, która też jest czarodziejką, mamy Ciri, która jest księżniczką Cintry, mamy Jaskra, który jest bardem i jest najlepszym przyjacielem od Geralta, mamy Vesemira, który jest ala ojcem od Geralta, bo jakby on go wychowywał i szkolił na Wiedźmina. No i mamy też innych Wiedźminów, Lambert, Eskel i był jeszcze taki jeden, którego ja lubiłam. Kurczę, zapomniałam jego imienia, chyba na K się nazywał. Był taki bardzo, bardzo uprzejmy. Ogólnie Lambert jest chamem. Ale mamy też inne rasy, bo mamy elfów, tak jak mówiłam, mamy też krasnoludów, Zoltan. Ja Zoltana nie lubiłam w serialu, a w książce ja go ubóstwiam. Naprawdę. W serialu był takim typowym chamem i gburem, w książce go uwielbiam. Także Zoltan ma moje serduszko na wieki wieków. To były moje książki, które przeczytałam w czerwcu, moi drodzy. Przeczytałam ich 7, wszystkie Wam opowiedziałam. Więc ja lecę dalej z moimi książkami. To by było na tyle w tym odcinku. Napiszcie mi, co Wy przeczytaliście w czerwcu, czy przeczytaliście te książki, które ja przeczytałam, co o nich myślicie, jakie macie oceny do tych, co mi polecacie przeczytać. Ja oczywiście Wiedźmina dokończę, ale to oczywiście w późniejszych. To, co mam w audio, sobie przesłucham w audio. A ostatnie książki, których niestety w audio już nie ma, będę musiała przeczytać fizycznie. Wiem, że będę się tak dobrze bawić jak na audio, ale jednak No kurczę, one były tak dobrze zrobione, że bardzo ubolewam nad tym, że nie ma tych dwóch ostatnich części, ale pożyczę sobie od chłopaka, bo mój chłopak jest fanem, jeżeli chodzi o gry. Książek niestety wszystkich nie przeczytał, ale przeczytał chyba tak samo jak ja trzy pierwsze albo dwie pierwsze, więc trzeba będzie go zmotywować do tego, żeby przeczytał całą serię. Może mu użyczę tego pięknego słuchowiska, zobaczymy, co będzie myślał. To widzimy się w następnym odcinku. Miłego dnia bądź nocy, w zależności od tego, kiedy to oglądacie. Miłego życia, miłego czytania. No i pa!